Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lotgard, a oto kolejny odcinek Zagramy w AC3 wraz ze mną. Udajmy się na misję główną.
Ah, Connor! What a relief. You came. <laughs> Allow me to introduce you to William Dawes and Robert Newman.
Your letter said John Pitcairn was here.
Aye. He's readying an assault on Lexington, where Adams and Hancock have taken shelter. After that, he will march on Concord, hoping to destroy our weapons and supplies. You must help us.
Only tell me where to find him, and I will put a stop to this.
He has dozens, if not hundreds, of soldiers at his command. You cannot hope to match him by yourself. But fear not, for you will not have to. We have an entire army of our own, merely awaiting the order to take up arms.
Then you must call upon them.
Indeed. You and I cross the Charles River and rouse the boys. William, I need you to take the overland route and do the same. Robert, I need you up in Christchurch. Light the signal. Two lanterns, our enemy comes by sea. No time for dawdling, my friend. We have lives to save. Come on.
Tak jak widzicie, Connor nie jest zbytnio zadowolony, że Son of Liberty, czyli Synowie Wolności, traktują go jak jednego ze swoich, ponieważ on sam za bardzo się za takiego nie uważa i jego obchodzą tylko Templariusze, a że Templariusze stoją jak na razie po stronie korony, to po prostu przyłącza się tych przeciwników, to jest oczywiste. Jak widzicie, łódką do pogranicza dotarliśmy.
Ah. They've only left a single horse. We'll have to ride together. Ah! You take the reins, I'll navigate. Quickly, Connor, get on the horse! I'll guide you towards those we need to alert. Follow my directions, and we'll be done in no time. To the left, Connor!
Aha. Czyli będziemy musieli wypytywać się o drogę, tak? Okej, to troszkę przyspieszmy w takim razie.
I believe we are on course.
Ach. Dobra.
Yes, this is it. This is the way.
Czyli będę co chwilę po prostu pytał się go o drogę.
Keep going!
O, zauważyliście, jaki on ma... O kurwa, nie, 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 nie. Nie będę wchodził w otwarty.
Redcoats. What are they doing here? This way, Connor!
Cały czas tędy.
I believe we are on course.
They must be scouts.
Be careful, Connor. We mustn't let them warn the others. Go left up here.
Aha, w lewo, okej. Troszkę źle pojechałem.
Yes! This is it! This is the way!
O, jakieś wieśniaki. Spoko.
Might be safer if we approach the houses on foot.
On foot, powiadasz? Nie tylko... Ach, ja będę musiał znaleźć dom, tak? Teraz już. W tej chwili, który jest... Przydałoby się tylko wiedzieć, w którą stronę oni idą, ale już widzę. O, mamy już tutaj chyba podświetlone nawet.
This is it! You have got the right place.
Okej. No to to nie było jeszcze aż takie trudne.
Let everyone know that the regulars march for Lexington and Concord.
The British are coming!
Back in the saddle, my friend. We have more people to warn.
Okej, czyli że nasza misja jak na razie doprowadza nas tylko do tego, że mamy jechać razem z naszym kochanym przyjacielem, współtowarzyszem, który
Yes, this is it. This is the way.
jedyne co obecnie nam robi, to wskazuje, o fuck, drogę.
Keep going.
To tak właściwie wszystko, co nam raczej w tej chwili powie.
Keep going.
Mamy po prostu zebrać naszą własną armię.
Go left up here. Be on the lookout for redcoats.
No shit, brat.
Keep going!
Coś się zaciął mi pana, chciałem wiedzieć, którą drogą. Ale to już chyba przeskoczymy przez to tak.
Might be safer if we approach the houses on foot.
Tak, tak, zawsze mówisz, żeby iść on foot, on foot. A to nie tu? Nie, ale identyczne drzwi.
Tam się świeciły może? Nie, trzeba znaleźć...
This is it. You have got the right place.
A jednak. <laughs> A jednak wiedziałem.
Spread the word. The regulars are coming out. At once!
Och, to jeszcze nie koniec. Tak na razie nie muszę pytać o drogę, bo muszę jechać po prostu.
Keep going! Keep going!
No to cały czas jadę, tylko... Aha, tam widzę, że przychodzi wojsko, ale rzeką się nie przeprawia. W tym miejscu, o ile dobrze wiem. Więc muszę poczekać, aż oni przejdą.
Turn right.
Tak, chodzi o to, żeby skręcić. Niestety przez rzekę nie przejdę inaczej, jak tylko przez most w tej chwili. Tak więc poczekam, aż oni przejdą. No i okej.
Here we are. Best to continue on foot.
Naprawdę, znowu on foot. Przejdźmy się trochę dalej. Nie mów mi, że to tu, to tu.
This is it. You have got the right place.
No to okej, dobrze, jeżeli to jest dobre miejsce, to ja się bardzo cieszę.
The regulars are coming. Here! We're here! Get them!
O shit.
Find a way to get rid of them, Connor.
Gorzej tylko, jeżeli zaczną do nas strzelać.
We've got to shake those redcoats.
Co ty nie powiesz, tylko pytanie jest, czy ja tędy przejadę koniem, czy nie?
Find a way to get rid of them, Connor.
Ach, tak, przejadę, okej. No, zwiejemy już?
Find a way to get rid of them, Connor.
Tak.
That was much too close for comfort.
O, nie.
Let us take care to avoid any further surprises.
No jedź, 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 malutki. Już musimy zajechać na drogę.
Keep going!
W którą stronę mam jechać?
To the right, Connor, to the right!
W tamtą, okej. Czyli tym traktem. Aha, i mam jeszcze cel dodatkowy, żeby dojechać mniej niż minutę teraz już.
Yes, this is it. This is the way. To the left, Connor!
Dobra.
Might be safer if we approach the houses on foot.
Wydaje mi się, że szybciej będzie, jeżeli po prostu przejdziemy. Gdyż to już jest tutaj.
This is it. You have got the right place.
O, tym razem nie my pukamy, jak miło.
Where the devil is he?
Are you sure we are in the right place?
Well, sure, I'm sure.
Hehehe.
Prescott?
Evening, gents.
Listen, the regulars are out. You need to rally your men. And, put on some trousers.
At once.
No, czyli tak jak widzieliście, znaleźliśmy no, ostatniego, powiedzmy, człowieka od nagonki naszego wojska w dosyć niecodziennej sytuacji. No ale ja na to nic nie poradzę. Jedziemy do ostatniego już chyba domu. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo nie chcę się już jeździć w to...
Welcome to Lexington, Connor. Now let's find Hancock and Adams.
Bo nie chcę się już po prostu jeździć na tym koniu.
No sign of Dawes. I hope he's all right.
Okej, no i mamy domek, który chyba dobrze pamiętam, gdyż mieliśmy tutaj kiedyś Lee i Haythama, którzy stali tutaj w poszukiwaniu Indianki, naszej matki. O ile dobrze pamiętam, to było to miejsce. Nie, nie chciałem gwizdać, chciałem interakcję.
Paul, Connor. Good to see you.
You need to leave. The Redcoats are coming.
Aye, so Williams told us. Let them conduct their little search. They'll find nothing.
You don't understand. Pitcairn intends to kill you.
I'm afraid it's true.
I suppose we have no choice then but to go. What of you three?
Dawes and I will continue on to Concord. Connor, it's best you stay here and help our man John Parker hold the town. It'll give us time to spread the word.
Tak więc co, ukończyliśmy misję. Och, jak to piękne śpiewy ptaków są. Tylko co dalej? Dalej mamy się udać gdzieś tu. Aha, regularna armia, nasze wojsko i takie tam nadchodzą, tak? Zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Stand your ground, men! Don't fire! Unless fired upon! But if they mean to have a war, let it begin here!
Wow, niezłe wojska.
Disperse, you damn rebels! Lay down your arms and disperse!
Aha, zaczęli strzelać.
What are you doing? Hold your positions! Cravens! Traitors!
They are not coming back. You will have to make do with those who remain.
Don't you lecture me or not. Return fire! Return fire! You need to get to Concord and warn the others. Show this to whoever leads there. Should be a man by the name of James Barrett.
A, to się okaże.
Go on now!
Aha, czyli widzę, że... Okej. Jedziemy.
Get moving, men! We've little time!
Widzę, że ludzie po prostu uciekają, boją się. No, nie da się już popędzić bardziej konia, jest zbyt zmęczony. Tam widzę kubraki.
Stick together, boys, and keep the pace!
Ale mnie to w tej chwili nie interesuje, mam dotrzeć
To Concord, lads!
tylko do Concord. Podejrzewam, że jakaś misja poboczna była z tym związana.
Get out! Everyone run! They're taking prisoners! Run!
Uwolnić cywilów wziętych.
Look, the Redcoats are taking captives.
Czy to tam?
They're over there.
Dokładnie. O wow, nie trafiłem go.
I'm not waiting round to see what happens.
No, zobaczymy, czy tylko uda mi się zrobić tą misję w zadanym czasie. W ogóle wyjmijmy może wreszcie broń, co? No, ale szybciej, szybciej, trzeba to szybciej załatwiać. O, umieraj wreszcie. Tam jest mój koń. Dobra, i teraz jedziemy do Johna Barretta, tak już na speedzie pełnym, bo nie wiem, ile czasu mi zostanie, a ile mi jeszcze drogi do przebycia. Konik zasuwaj, nawet mnie nie denerwuj w tej chwili.
Tak, tak, wiem, że ci się nie chce, ale musisz. O, widzę, że to już chyba tutaj. No, ludzie, bez jaj. Dobra, to już tu. Spokojnie, jeszcze na luzach mamy więcej niż minutę. No dobra, nie całą minutę, ale nie było tak źle.
Blood's been spilled in Lexington, and there's more to come. The regulars are on the march.
You don't say. And why do you think I'm men up here? Go home, before you get yourself killed. I've enough to worry about without some green boy looking to play at hero.
I can vouch for him.
John Parker as well. Where's Revere?
Captured?
What?
Fear not. That man's no stranger to sticky situations. He'll be fine. I'm sure of it.
<clears throat> You ladies finished gossiping? Parker seems to believe you're not completely useless, so I suppose there's a thing or two you might be able to help with. When the fighting starts, we'll need to hold those positions there. They're critical to the defense of Concord. Good boys. Not used to soldiering, and they need some with the experience to direct them. That's something you can do. You'd best be telling the truth.
You have my word.
Then I suppose all that's left to do is wait.
Strasznie podoba mi się głos tego gościa. Jest taki, no po prostu fajny, przekonujący, jak takiego prawdziwego generała. Według mnie. Chociaż nie wiem jeszcze jakby to było, kiedy by krzyczał.
Sir! Mount the barricades!
O właśnie.
No! Ensure my men hold those positions. If the Red Devils break through, we're finished.
What would you have me do?
Listen carefully. The Redcoats will form firing lines. Order the men to shoot just before the line is ready. Too soon and they'll miss their targets. Too late, and the enemy will open fire first.
Understood.
And if any of those bastards make it through, engage them. You must keep my men alive.
Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dotrzyj na pozycję.
Make ready!
Aha, mamy tutaj takie coś. Aha, jeszcze po bokach, tak? Będą szły oddziały przeciwników. Jak na razie idą mostem. Trzeba poczekać, aż się ustawią i dopiero wtedy otworzyć ogień. Dokładnie. Teraz tam.
Wait for my signal.
Shoot!
Okej, tutaj kolejni już strzelają. O, ładnie, jak na razie na czysto załatwiliśmy wszystkich.
Wait for the signal.
Aha, widzę, że
Make ready.
oddział już kolejny tam idzie. Muszę wyczekać, aż dojdzie. I będzie chciał otworzyć ogień dopiero. Dobra, strzelać.
Go!
Nie mam aż tyle czasu, muszę to robić trochę wcześniej.
Make ready. Fire now!
Jeżeli nie udało się ich wyczyścić, to przykro mi, ale niestety muszę już iść tu.
Prepare yourself. Open fire. Wait for my signal.
Szybciej, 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 Connor.
Wait for my signal. Go!
Strzelać do nich, zanim wystrzelą pierwsi.
Wait for my signal. Make ready. Shoot!
Stoję już w takim miejscu, że na spokojnie powinniśmy dać radę.
Make ready.
Nie, tutaj zanim dojdą, to jeszcze trochę, a tutaj jest szybciej o wiele.
Wait for the signal. Fire!
Dokładnie, fire.
Hold fire! Shoot!
Trochę za wcześnie. Wydaje mi się. O fuck, miałem dojechać na górę.
Prepare yourselves. Open fire. Wait for my signal. Fire now!
Dawać, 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 zanim wystrzelą. Tutaj też już trzeba lecieć.
Prepare yourself. Go!
O, widzę, że dostał już jeden. Dobra, tutaj zaraz wrócimy, bo widzę, że na drugiej stronie... O, cholera, jest ich tutaj sporo.
Make ready. Prepare yourself. Fire!
Widzę, że tu już drugi regularny oddział dotarł.
Make ready.
Muszę jechać w to i we w tak na razie.
Hold fire! Fire!
Tak, tak, tu fire, jedziemy z powrotem.
Wait for the signal.
Na szczęście lojalistów nie zostało już tak dużo.
Wait for my open fire.
O, tutaj to już się taka regularna jadka zrobiła.
Wait for the signal. Hold fire! Fire!
Dobra, z tej strony jak na razie widzę, że będą wyczyszczeni. Z tej idą.
Hold fire!
Czekamy. O, koniec misji.
Fall back! Fall back! We did it! They're turning tail!
Widać, udało mi się pomóc naszym. Widzę, że przez rzekę biegną za nimi cały czas. W szaleńczym pędzie, podniesieni gorączką zwycięstwa. No ale w sumie co się dziwić, niech się cieszą. No, czerwonych kubraków było na pewno zdecydowanie więcej niż nas, a pomimo tego udało nam się obronić tą pozycję. Ciekawe, czy mogę ich przeszukiwać. I czy mają coś ciekawego przy sobie? Nie, tylko pieniążki, których obecnie już nie potrzebuję. Tak więc podejdźmy do Johna Barretta i zobaczymy, co ma dla nas nowego. Oprócz tego, że widzę, wow, no dosyć sporo.
Takes a true monster to do something like this. At least they're gone.
I should have struck when I had the chance. Do you know where Pitcairn could have gone?
Back into the withered bosom of the British, no doubt. So that he may regroup and plan his next atrocity.
I need to find him. Every day I wait, more will suffer.
Chin up, friend. Many who should have died today now live because of you.
And what of them?
We do the best we can with what we've got.
It is not enough.
It never is.
Widać, Connor jak zwykle jest niezadowolony z obecnej sytuacji, jaka się stała, jaka go przytrafia w pozycji generała wojsk, albo dowódcy wojsk. Niestety, no, nie rozumie, że na wojnie wymaga się pewnych poświęceń, woli skrócić wszystkie cierpienia, po prostu załatwiając głównego generała przeciwników. Och, tej giełki na stopkach.
For the support of the glorious cause. I beg they will accept my most cordial thanks for this distinguished testimony of their approbation. But lest some unlucky event should happen, unfavorable to my reputation, I beg it may be remembered by every gentleman in the room that I, this day, declare with utmost sincerity, I do not think myself equal to the command I am honored with. As to pay, sir, I beg leave to assure the
Truly, there is no man better suited to the task.
Really?
Congress that as no pecuniary consideration could have tempted
I can think of several.
Charles Lee.
me to have accepted this arduous employment at the expense
Oho.
Do I know you?
of my domestic ease and happiness,
I would not expect you to remember.
Come, Connor, there's someone I want you to meet.
I do not wish to make any profit from it. I will keep an exact account of my expenses.
Sorry to pull you away like that, but the last thing we need is the two of you coming to blows.
Those I doubt not they will discharge, and that is all I desire.
Now, Connor, allow me to introduce you to our newly appointed Commander-in-Chief, George Washington.
Ah, so you're the one who saved Sam and John at Lexington.
It was the Patriots who did that. I merely lent support.
As humble as he is brave. We could use more men like you. I'm sorry, but if you'll excuse me, I should attend to Charles over there. He looks none too happy about being passed over for command. It was good to meet you, Connor.
Tell me you have news of Pitcairn.
I'm told he's taken shelter in Boston, where he's guarded by 1,000 redcoats. The only way you're gonna get at him is if we draw him out. And lucky for you, we're launching an offensive against the city in order to do just that. Israel Putnam has been given command of our forces. Present this to him and he'll provide whatever aid you require. You'll find him at the encampment on Bunker Hill.
You have my thanks.
No need. It's the least I could do. Pitcairn's a dangerous man. The sooner we're rid of him, the better.
I would say the same of Charles Lee.
Now that's an altogether different beast. Let us leave it for another day. Best you head to Boston, Connor.
Tak jak słyszeliście, Charles Lee został pod komendą naszego głównodowodzącego. A tutaj mam jeszcze fajną rozmowę pewnie.
Still here, are you?
I was just wondering, what happens now?
There's quite a lot to do. Commander Washington must determine when and where we'll strike next. And we need to get to work on our message.
Message?
We must contact the broadsheets at once. Ensure it's clear to everyone that it was the Loyalists who fired first in Lexington.
But no one knows who fired first.
Which is exactly why we must spread the news quickly. We'll determine public opinion.
This seems dishonest.
Perhaps, but so what? People must believe we acted in self-defense, else we've committed treason.
But you have.
Better to bow and scrape before a tyrant, then? Is that what you suggest?
No, of course not. No one should be denied freedom. And yet, to change the truth, it seems a dangerous road to travel.
Understand, Connor. This is a war fought not just on the battlefield, but within hearts and minds as well. There's nothing wrong with a bit of theater, especially if it saves lives.
Tak jak słyszeliście. No okej, widzę, że mamy już dosyć sporo nagrania, tak więc kolejne misje główne oraz dalsze przygody Connora zobaczycie już w następnym odcinku. Ja się żegnam, trzymajcie się i na razie.